Zaglądamy na stoisko Rapido na targach w Düsseldorfie. O stoisku i o nowościach opowie nam, oprowadzi nas Marcin Pierzchlewicz z M-Campu. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Turbroker, ubezpieczenia karawaningowe. Ubezpiecz z nami swojego kampera.
Co Francuzi przywieźli w tym roku do Düsseldorfu?
No, Francuzi w tym roku się popisali. Czekaliśmy na ten produkt dwa lata. Mamy nową Integrę, połączenie Distinction i Mercedesa, czyli poziom wyższy niż był w zeszłym roku normalnego Mercedesa, z bardzo ładnym przodem. I mamy dwie długości samochodów. Jeden mamy siedem pięćdziesiąt cztery i to będą dwa układy, czyli dwa łóżka osobne albo Queen's Bed, plus osiem piętnaście, ten, który właśnie widzimy tutaj, na jednej osi z tyłu, ale osiem piętnaście długości. Z dużym D M C, z dużą ładownością, z ogrzewaniem A L D E, czyli mamy cztery możliwości. Dwa krótkie Queen's Bed albo dwa osobne łóżka, albo dwa długie Queen's Bed i osobne łóżka.
Mhm. Zabudowa na Mercedesie i wewnątrz, no też musi być ten poziom zachowany.
Tak, duże zmiany, już nie ma okrągłości, tylko mamy kanty proste, tu tak samo mamy kanty, inne wykonanie mebli, jakość pierwsza liga. Zobaczcie, jak są wykonane siedziska, wszystko pogrubione fotele. Postarali się naprawdę, żeby zrobić samochód, który jest, no, taki konkurencyjny, fajne fotele, to są najnowsze modele, wszystko, także podwozie Mercedesa, niska akcyza.
Mhm.
Moim zdaniem produkt, który będzie się w Polsce sprzedawał bardzo dobrze i myślimy zarówno w tej krótkiej długości, jak i w długiej długości. Bardzo dużo przestrzeni. Przede wszystkim, co jest najważniejsze, zawsze co robi Rapido, face to face, czyli siedzimy naprzeciwko siebie. Jak rozłożymy sobie stolik, zobaczcie, ile tu jest miejsca w środku. Salon, który pomieści całą grupę ludzi. Kuchnia, która jest też z indukcją. Wykonanie tapicerki w materiale. Wszystko jest obite ładnym materiałem. Wszystko jest z najwyższej jakości zrobione.
Mhm.
Dwa i pół roku y, zajęło opracowanie tego modelu Rapido. Oni wiedzieli, że trzeba coś zrobić takiego, żeby konkurować z Frankią, z Carthago, żeby wyjść na ten level najwyższy.
Ja tu w międzyczasie zajrzałem do łazienki i oczywiście jeszcze rzut oka do tylnej sypialni. Tutaj rozwiązania, które są dostępne.
Tak, szafka wysuwana elektrycznie. Zobaczcie, jaki tu jest patent zrobiony.
Mhm.
Nie trzeba się schylać na dół, żeby gdzieś tam wyciągać ciuchy z, spod spodu. Tylko jak mamy, jak nie śpimy w sypialni, wyjeżdżamy sobie szafą do góry.
I mamy wszystko dostępne od ręki. Tak jest z prawej i z lewej strony. A tak normalnie dwa osobne łóżka. Opuścimy to teraz do, do zera. I teraz mamy dużą sypialnię, jest możliwość połączenia tego w całość, rozsunięcia łóżka do przodu.
Mhm.
Także tu możemy sobie zrobić jedno takie wielkie łóżko, które będzie miało dwa dwadzieścia na około dwa metry.
Ponad osiem piętnaście długości.
osiem piętnaście długości, dokładnie.
A D M C w związku z tym?
D M C cztery i pół tony.
cztery i pół tony.
Jeżeli, jeżeli zamontujemy pneumatykę, to możemy z pneumatyką zwiększyć jeszcze D M C więcej, ale seryjnie jest cztery i pół.
Ok, znajdujemy się teraz w wersji krótszej, tak?
Krótszej, tak, to jest długość samochodu siedem pięćdziesiąt cztery, czyli typowe tak jak nasze poprzednie Distinction Fiacie Ducato albo Mercedes M sześćdziesiąt sześć. Dwa osobne łóżka. Oczywiście ogrzewanie Alde, podwójna podłoga, ogrzewana podłoga, także wszystko, co jest z najwyższej klasy. Bardzo dobre wyposażenie, bardzo dobre wykończenie, ale mamy długość taką właśnie typową i to jest samochód, ten, który jest z dwoma osobnymi łóżkami, normalnie jest na cztery i pół tony. Jest możliwość zarejestrowania na trzy osoby z masą D M C trzy i pół tony. Queen's Bed może być w wersji light, czyli na lekkim podwoziu i on jest wtedy trzy i pół tonowy seryjnie z fabryki z czterema osobami, ale wtedy nie może mieć ogrzewania Alde. Wszystko zależy od tych kilogramów. Po prostu Alde jest cięższe i jak do-, dokładamy Alde i są dwa osobne łóżka, to tych kilogramów trochę brakuje. Ale to jest, uważam, układ, który się będzie bardzo, bardzo dobrze sprzedawał i cena takiego samochodu, jak kalkulowaliśmy w dobrej wersji, y, z silnikiem sto siedemdziesiąt koni, z super wyposażeniem Mercedesa, podwójne szyby, y, z, z trumą, to będzie rząd wielkości około brutto z akcyzą, z kosztami transportu, z dobrym wyposażeniem sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Mhm.
Czyli uważam, że oferta taka w stosunku do konkurencji bardzo ciekawa.
Jeżeli podkreślimy to, że mówimy o dużym samochodzie, bardzo ładnie wykończonym i zabudowanym na Mercedesie, prawda? No to jest, to są rzeczy, które przemawiają za tym rozwiązaniem.
Dokładnie, dokładnie. No.
Spójrzmy jeszcze na tego Mercedesa z przodu, bo on rzeczywiście robi wrażenie.
Wszystkie linie, które zostały zachowane ze starego Rapido, ale wszystko jest takie bardziej mocno kanciaste, mocno nowoczesne, także tak poszli w kierunku nowoczesności. Bardzo duże szyby, ładne przeszklenia. Przednia szyba jest wydłużona o dwanaście centymetrów w dół, czyli mamy, siedząc z pozycji kierowcy, mamy lepsze widzenie na dół, dlatego że powierzchnia szyby została tutaj wydłużona o dwanaście centymetrów. To jest niby niedużo, ale siedząc z pozycji kierowcy to jest bardzo dużo w pasie widzenia.
Mhm.
Reflektory LEDowe, ładne wykończenia.
Przód moim zdaniem parktroniki z przodu, co jest możliwość do kupienia, parktroniki z tyłu, aktywny tempomat, czujnik deszczu, wszystko, także to jest takie wyposażenie jak w najwyższej klasie premium. Zobaczmy może sobie teraz jeszcze z wersją z łóżkiem królewskim.
I to łóżko w tylnej części to jest jedyna różnica między tymi egzemplarzami?
Tak, bo jest, masz tak, jak masz i dziewięćdziesiąt sześć, to jest Queen's Bed.
Mhm. Okej.
sześćdziesiąt sześć to są dwa osobne. Oznakowanie Rapido jest bardzo takie czytelne, czyli dwie szóstki oznacza dwa osobne łóżka, dziewięćdziesiąt sześć, jeden wielki Queen's Bed.
Mhm.
Proszę bardzo.
Dobra, wejdę. Queen's Bed, czyli dla niewtajemniczonych łoże królewskie, takie duże, wygodne łoże dla pary.
Tak. Regulowane na wysokość, w tej chwili jest podniesione troszeczkę do góry. Jeżeli podniesiemy je, regulacja jest góra-dół czterdzieści centymetrów różnicy.
Mhm.
Przy niskim położeniu mamy bardzo wygodną sypialnię, przy wysokim położeniu mamy miejsce, że możemy wsadzić do garażu skutera, duże rowery elektryczne, także mamy wtedy dużo miejsca, a po wyciągnięciu rowerów możemy łóżko obniżyć z powrotem na dół i mamy wygodną sypialnię. Tu z kolei mamy wersję długą, czyli osiem piętnaście długości z łóżkiem Queen's Bed. Zapraszam do środka, zobaczmy, jak to wygląda sypialnia i salon.
Mhm. Tak, łóżko królewskie, tak jak mówiliśmy wcześniej, w centralnej części, więc nawet koło tego łóżka można chodzić.
Ono jest w tej chwili obniżone na dół, czyli jest bardzo wygodnie. Tu, tu jest wersja na y, miejsce na telewizję, łóżko jeździ góra-dół. Tu mamy szafy po prawej, po lewej stronie. Po głośnikach widać, że to jest nagłośnienie Symphony, czyli taki high-end w wersji mm, audio.
Mhm.
I co jest na przykład naj-, najważniejsze, w, w starszych samochodach Distinction sterowanie łóżka wysokości było w garażu. Było to kłopotliwe, bo trzeba było wyjść na zewnątrz. Teraz przenieśli to i to jest zrobione już wszystko, że sterowanie mamy dosłownie pod ręką.
Pod ręką.
Tak, duża sypialnia, dużo przejścia, zamykane drzwi, duży natrysk, wielki salon. I w wersji dłuższej mamy te fajniejsze fotele, w wersji krótszej mamy yy, Aguti, typowe, które było właśnie w Distinctionie. Bardzo ładnie ukryli łóżko, że nie widać tego łóżko, że w ogóle ono jest jakby zabudowane. Linia szafek jest w tym samym miejscu, co linia szafek tylnych i to łóżko się chowa po prostu i wszystko jest w tapicerce, w materiale, nie jest to plastikowe, nie jest to już takie... Jednak konkurencja między w tej chwili firmami zrobiła się tak duża i dzięki temu my wszyscy my korzystamy, my jako handlowcy i, i nasi klienci, że jakość przy zachowaniu tej samej ceny się podwyższa. I tendencja, którą zauważyłem teraz chodząc po targu, bo jesteśmy już trzeci dzień dzisiaj, Że ceny samochodu zaczynają spadać.
Mhm.
Czyli nareszcie zrobiło się tak, jak powinno być. Ten czas tego koronawirusa już minął i już jest za duża konkurencja i wszyscy próbują dodawać wyposażenie, dodawać jakieś dodatki, po-, polepszyć środek, wnętrze, ale nie zwiększają ceny. Czyli ceny trochę spadają, a jakość idzie do góry. Także fajne czasy.
Fajne dla konsumentów, idealne.
Tak, dokładnie tak.
W grupie Rapido pojawiają się takie oto niewielkie pojazdy kempingowe, tak zwane urban camper, kampery miejskie, kampery, yy, czy właściwie kampery, czy to dobre słowo, to pewnie każdy oceni sobie sam. W każdym razie na pewno dobry samochód do tego, żeby używać go na co dzień jako jedno auto w rodzinie z funkcją wyjazdów wakacyjnych i fajnego użytkowania na co dzień. Chyba to jest główny pomysł na takie auta, prawda?
Dokładnie tak. Jest to w Europie się zrobiło to bardzo modne. W Polsce się to trochę rozwija, bo jednak większość ludzi chce kupować samochody trochę większe. Ale jaki jest plus? Mając szyny do przesuwania foteli, te fotele możemy demontować. Tam są takie wajchy na dole, które tylko podciągamy, te fotele demontujemy w ciągu dwóch, trzech minut i możemy jechać na weekend z rodziną, a w ciągu tygodnia używać to auto do pracy, do sklepu, do innych różnych biznesów, także auto totalnie uniwersalne.
Mhm.
Co jest najważniejsze? Ono powstało na bazie najnowszego Transita, który już ma przepiękne ekrany, duże, to jest ekran dwanaście, tam chyba przecinek sześć cala nawigacyjny plus ekran u kierowcy. Poziom wyposażenia, no myślę, że przewyższający nawet Multivana w tej chwili. Design bardzo ładny. I co jest najważniejsze, mało kto wie, że grupa Rapido jest właścicielem fabryki Westfalii. To są dwie fabryki w Niemczech, które produkują Fordy Nuggety, Marco Polo, czyli wszystkie najważniejsze vany, jakie są produkowane, są produkowane w Niemczech, ale właścicielem tych fabryk jest Rapido. I oni skorzystali z technologii Westfalii i ten samochód jest produkowany w Niemczech. Czyli niby jest francuski, a tak naprawdę jest niemiecki. To jest, pochodzi z fabryki Westfalia, który robi większość fajnych vanów. Także nowy produkt, ładny design, okrągłe kształty mebli.
Tak, wewnątrz ja to już pokazałem w międzyczasie oczywiście aneks kuchenny, oczywiście umywalka, więc te wszystkie rzeczy na kempingu podczas wyjazdu przydatne tutaj są. Szafki.
Wszystko jest z dibondu, czyli wszystko jest lekkie, nie ma obciążenia, nagłośnienie w suficie, bardzo fajnie rozkładane łóżko. Jak przesuniemy fotele do przodu albo je wyciągniemy, to z tego robimy sobie spanie. Spanie mamy w dachu, spanie mamy na dole.
Mhm. I na dole mamy też całkiem przyjemną przestrzeń bagażową, prawda?
I tak, i to ważne jest to, że tą przestrzeń możemy decydować sami, co chcemy, czyli możemy wyciągnąć dwa fotele, zostawić sobie jeden fotel.
To też warto podkreślić.
Jeżeli jedziemy w trzy osoby, to będzie inaczej. Możemy jechać nawet w sześć osób, bo maksymalna homologacja tego pojazdu jest sześcioosobowa, także typowy multivan. Możemy ustawić sobie fotele tylne face to face, czyli z tyłu cztery osoby, które siedzą, może, mogą siedzieć naprzeciwko siebie, rozmawiać, podróżować, także no, Taka kontrofensywa bardzo duża do, do Multivana i myślę, że przy tej jakości wykonania i cenie, która będzie oscylowała około trzystu tysięcy brutto za ten samochód w fajnym wyposażeniu, to też będzie fajna oferta, którą też będziemy prezentować na targach w Poznaniu.
Mhm. Mhm.
Także te samochody, które pokazywaliśmy, i Rapido nowe na Mercedesie, i to dużo nowości w tym roku się pojawiło i fajnych nowości. To wszystko będziemy mieli na Poznaniu. Także zapraszamy serdecznie wszystkich do Poznania. Mamy ileś biletów darmowych na wstęp, także jak ktoś napisze do nas maila, to dostanie zaproszenie od nas na targi. My wystawimy dwadzieścia kilka samochodów, także będzie duże stanowisko jak co roku i pokażemy wszystko, co najfajniejsze z serii Rapido.
Do zobaczenia w takim razie w Poznaniu. Na koniec tylko dodam, że ten niewielki pojazd kempingowy, który pokazywaliśmy, to nowa w ofercie marka City by Dreamer, model City Camp, czyli tak jak mówiliśmy wcześniej.
Tak, Dreamer należy do Rapido, mhm. a City Camp stworzyli nową markę. I on jest dostępny w wersji jak Multivan, a w drugiej wersji, którą jeszcze za sekundę Wam pokażemy, jest z natryskiem, bo jest City Camp i Kaplan.
Mhm.
I ten Kaplan właśnie stoi tutaj obok i on już ma toaletę i on ma taki mini natrysk z tyłu zrobiony, taki jest bardziej kempingowy. Tamten jest bardziej uniwersalny.
Ale natrysk zewnętrzny, tak? Prysznic, czy w jakimś sensie?
Jest wewnętrzny, to jest brodzik w podłodze, do tego jest, tak, tak, do tego jest specjalna taka zasłona, że można wejść tutaj, stanąć.
Wewnętrzny. No. Mhm. A, wewnętrzny. Kotara taka. Mhm.
Wiadomo, że to nie jest w takiej wielkości takiego samochodu, nie jesteśmy w stanie uzyskać gabarytów jak w normalnym samochodzie kempingowym, ale co by nie było, zawsze można się opłukać po jakimś tam sporcie, po rowerze, po wszystkim.
Mhm.
Także to jest wersja bardziej kempingowa, a tamta jest bardziej typu multivan.
No i właśnie, żeby w tylnej części tego pojazdu możliwe było wyprostowanie się, wzięcie tego prysznicu, tu zobaczcie, ten namiot dachowy otwiera się ku górze w tylnej części, w City Camp w przedniej części. Różne modele, różne zastosowania.
Zobaczcie, jak stolik jest zamocowany na tylnej klapie, żeby nie mhm. zajmował miejsca nam. Wszystko jest przemyślane z detalami. W, ty, w, multi, w tej wersji typu multivan, czyli City Camp, mamy nawet w tylnej klapie pochowane krzesełka. I dokupujemy sobie opcję i krzesełka nasze kempingowe jeżdżą w środku w tylnej klapie. Zobaczcie, tutaj w tylnej klapie otwieramy sobie pokrowiec i tu mamy zachowane nasze fotele kempingowe. Te fotele kempingowe wyciągamy, stolik możemy wyciągnąć na zewnątrz, dopiąć go z boku do kuchni i możemy siedzieć na zewnątrz. Jakby wszystko ma swoje miejsce. Jest to no, taka mocna konkurencja do, do Multivana w tej chwili, przy fajnej cenie i przy fajnym podwoziu, bo starszy ten Transit, on nie był do końca wykonany tak, jak powinien być, ale ten jest wykonany moim zdaniem perfekcyjnie już.
Rapido małe, Rapido duże, wszystko to na targach w Düsseldorfie i za miesiąc w Poznaniu.
Tak.